No, szereg jest. Przeszkody proszę. No, wymyśliliście dziewczyny ten parkour, tam jest ostry zakręt. No i końca różowinka. Pierwsza przeszkoda łuk.
Sam skacze.
Robi nic z tych przeszkód, jakby nie Ania Roła.
Pani Maćku.
I hop, troszeczkę nie wyszło, ale
na piąteczkę! Opa, z miejsca.
O właśnie!
O tak,
brawo! Proszę. Hop. Mocniej, mocniej. No tutaj proszę, tempo jest dobre. Troszeczkę tak, ale teraz to poradzi sobie. Uwaga, chyba pierwszy przejazd będzie czyściutki, żeby znowu nie zapeszyć. Jedziesz, jedziesz, jedziesz. Proszę, czas jest dobry. No, brawo, brawo! Środek przeszkody, środek, środek!
Mocniej, mocniej, opa!
Nieźle, nieźle, ale nie daj się, nie daj, nie rób przerw. Książę jest trudnym koniem, chociaż jest bardzo wygodny w jeździe, też dobrze skacze, ale jest kuchacz.
Ten koń jest dobry, bo on się akurat tutaj w kadr mieści.
Nie daj się, nie daj. Dobrze.
Chłopaki, nie peszcie dziewczyny.
Wow, no gratulacje. Łukasz Miśko głęboko zastanawia, dopóki wybierzesz konia.
LL. Moje gratulacje. Drugie miejsce Małgorzata Olichwirowicz na koniu Uzaria. Moje też gratulacje. Dużo stresu, a fajnie wylądować. No i dla Oli też wielkie, wielkie brawa. Trzy pierwsze miejsca w LLC. Tak. Proszę puchary oddać. Proszę rodziców albo znajomych, żeby odebrali puchary, bo musi być runda honorowa. Zapraszamy tutaj. Panie Michale, mógłby pan za. Uwaga, proszę, runda honorowa. I brawo!